Baranowice. Tu mieszka GPlay. Niestety od jakiegoś czasu bardzo boli go głowa i w nocy ma same koszmary. Pewnego dnia udaje się do lekarza, aby sprawdzić, co mu dolega. Okazuje się, że w głowie Gplaya są same diamenty i złoto, a dodatkowo ktoś podstępem zmniejsza się i wchodzi do jego mózgu. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 8000 kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Kradną moje wszystkie pieniądze. O nie, co ja teraz zrobię, co ja teraz zrobię?
Gplay! GPlay, wstawaj! Wstawaj!
Co jest GPlayka? Ja nie mogę, znowu miałem ten koszmar, który codziennie mi się śni, tak, już od miesiąca codziennie to samo, ja nie wiem już, co ja mam zrobić, naprawdę dziwna sprawa.
Ja cię, GPlay, znowu? O nie. GPlay, słuchaj, to dobrze, to słuchaj, dobrze, bo dzisiaj akurat zamówiłam, znaczy w sumie umówiłam się na wizytę z lekarzem tutaj z przychodni, to może chodź, pojedziemy do lekarza i on zbada, co się dzieje w ogóle, że masz cały czas takie same koszmary, jejku, to jest jakaś masakra, chodź spokojnie.
No ja naprawdę nie wiem, o co chodzi, GPlayka, w ogóle mnie boli cały czas głowa.
Masz wszystko, no? Tak?
Słuchaj, to może ty już idź odpal samochód, a ja tutaj w ogóle jeszcze muszę coś normalnie zjeść, żeby mi nie było słabo, bo naprawdę, naprawdę ostatnio, słuchajcie, mam problem.
Dobra, idę, tak, idę.
Dobra, zjem sobie trochę ciasta tutaj na śniadanko. Mam problem, ponieważ cały czas boli mnie głowa i śnią mi się koszmary dzień w dzień i idziemy teraz do lekarza, może on coś pomoże, ale ogólnie, jeśli jeszcze tego nie robicie, koniecznie już teraz dostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami i wpadajcie do sklepu egplay.pl po super ciuchy i gadżety, a do każdego zamówienia kolekcjonerska karta z autografem. My, słuchajcie, już lecimy, ponieważ GPlayka już czeka, mam nadzieję, że już odpalone autko gotowe i może lekarz, do którego mnie umówiła, będzie w stanie mi w jakiś sposób pomóc.
Siadaj.
Ej, chwilę, GPlayka, a co to w ogóle jest?
Tak?
Jakieś w ogóle fortepiany, jakieś w ogóle dzieła sztuki?
No jak to?
Tutaj, kto tutaj mieszka w ogóle, co?
No przecież, jak to? Przecież już od miesiąca, miesiąc temu tutaj wprowadził się nowy sąsiad, Staszek, nie, przecież rozmawiałeś z nim parę razy, nie pamiętasz go?
No to kurczę, no jakoś nie kojarzę tego Staszka. Dobra, słuchaj, jedźmy, bo się spóźnimy po prostu do lekarza.
Ja cię, no dobra, no chodź, chodź.
Myślisz, że teraz ten lekarz mi będzie w stanie pomóc? Bo już byłem chyba u 10 lekarzy i żaden po prostu nie jest w stanie mi w żaden sposób pomóc.
Słuchaj, to jest najlepszy lekarz, słuchaj, ja go znam normalnie, przecież ja z nim się uczyłam tam na uczelni, w ogóle, słuchaj, mówię ci, to jest najlepszy lekarz, jeden z najlepszych po prostu w okolicy. Dobra, słuchaj, GPlay, bo ja to jestem umówiona, słuchaj, kwiaty odebrać muszę, jejku, zapomniałam o tym, słuchaj, GPlay, dasz sobie radę, już tam, tutaj jest blisko szpital, może przejdź się albo tak dasz radę, uważaj, dobra, pa.
No. No dobra, dobra. Ja pojadę. Dobra, ja tutaj... Dobra, na razie, pa. Dosyć blisko już tutaj jest szpital, także myślę, że bez problemu sobie poradzę, mimo że cały czas mnie, słuchajcie, ta głowa boli, no i ledwo co tak naprawdę wytrzymuję, żaden, nie wiem, tabletki, lekarstwa mi nie pomagają, naprawdę nie wiem, o co konkretnie chodzi, ale idziemy, może lekarz będzie w stanie mi pomóc.
Chwila, gdzie tutaj, do jakiego gabinetu ja tutaj mam iść? Nie wiem, może sobie tu gdzieś siądę na łóżku i zaraz ktoś mnie tutaj obsłuży. Okej, także siadamy i nie mogę już się doczekać, może w końcu coś mi ten lekarz na to poradzi. O, dzień dobry, to pan jest moim lekarzem?
Dzień dobry.
Do pana byłem umówiony?
Tak, tak, do mnie witamy. Pan GPlay, tak? Ja to jest pan GPlay, ja już tutaj pana zbadam.
Tak, zgadza się.
Proszę pana, co panu dolega?
Ogólnie mam problem, ponieważ codziennie boli mnie strasznie głowa i to jest taki bardzo mocny ból 10 na 10 i śnią mi się codziennie koszmary, że zostaję okradziony z diamentów, jakby ktoś mnie okradał, jakieś potwory w ogóle, nie wiem, dziwne rzeczy.
No, tak. Tak? Ojejku. Tak? Aha, dobrze, tak.
Codziennie jest to samo. Niech pan coś zbada mnie, nie wiem, może coś znajdzie.
Dobrze, spokojnie. Proszę się odprężyć, ja tutaj zbadam pana, no głowę muszę zbadać, jeśli pan ma koszmar, to w głowie.
Tak? Tak?
Chwileczkę, tutaj jest tętno w normie, serduszko bije dobrze, wszystkie nogi pana nie bolą. O, proszę pana, coś pan ma w uchu.
Tak?
Co to jest?
Jak to pod słuchawką? Gdzie w uchu?
No pod słuchawką, tutaj w uchu takie małe. Proszę pana, wezmę to do rączki, dobra, wyciągnę panu, 3, 2 i bum, okej?
No dobra, niech pan wyciąga. Ała, ała, zabolało, zabolało.
Dobra, proszę pana, coś się z tym dzieje.
No co jest?
Ja cię, proszę pana, to rośnie, to rośnie!
Co jest? Co pan mówi?
Jejku, co to jest?
Co pan gada w ogóle?
Ja cię, proszę pana, i o, okej, wow, proszę pana.
Co? Co to jest, ej? Ja nie mogę, jakaś rakieta.
Ja cię,
Chce pan powiedzieć, że ja w uchu miałem tą rakietę, tylko że pomniejszoną?
no tak, dokładnie, proszę pana, to było takie malutkie i nagle po prostu jak ja to wyciągnąłem, to zaczęło się powiększać. Pan miał w uchu rakietę, o ja cię, ale normalnie akcja.
Niemożliwe. Ale co, to ktoś chce śledzić mnie? Nie wiem, ktoś chciał do mojego mózgu się dostać?
Proszę pana, proszę, spokojnie, pan nie może tam wchodzić, bo nie wiadomo teraz, co pan ma normalnie w mózgu.
Nie wiem, czy to jakieś UFO?
Dobra, ja wejdę tutaj, zobaczę, co to jest, dobra, proszę.
Ja nie mogę. A co jak ktoś mi uszkodził mózg i tak naprawdę teraz dlatego mnie głowa boli, albo coś mi kombinuje w głowie?
Okej. Tak! Proszę pana, coś mam tutaj, znalazłem coś, znalazłem jakąś kartkę, proszę tutaj zobaczyć, ja nie wiem, czy to jakiś adres, czy coś, co to ma być?
No co tam jest? Co tam jest? Chwila. Ulica Portowa 6. Ej, chwila, my mieszkamy z żoną na Portowej, czyli to wychodzi na to, że ktoś obok naszego domu.
Portowej.
Ja nie mogę, to co z tym robimy?
Dobra, to proszę pana, ja zapraszam, ja może poprowadzę, bo ja nie wiadomo teraz, jak wygląda pańskie zdrowie w tej chwili. Dobra, musimy jakoś to...
To co, myśli pan, żebyśmy tam pojechali na Portową i się dowiedzieli, kto coś kombinował tutaj w mojej głowie?
Tak, tak, dokładnie. Proszę pana, wydaje mi się, że ktoś specjalnie pomniejszył się, żeby, proszę pana, dostać się właśnie do takiego pomniejszonego statku, żeby dostać się do pana głowy, ale dlaczego? Dlaczego ktoś się chciał w ogóle dostać do pańskiej głowy? Nie mam pojęcia, musimy to odkryć.
Nie wiem.
Tak, to o tutaj?
Chwila, chwila, tutaj coś jest, jakaś tabliczka.
O,
Portowa 6 tutaj jest, a to było na Portowej 6, czyli to tutaj.
to tutaj?
Ej, chwila, ja dzisiaj właśnie tutaj z żoną szedłem i widziałem te dzieła sztuki i ona mówiła, że tutaj jakiś Staszek mieszka i niby ja już z nim rozmawiałem, ale no nie przypominam sobie, żebym z nim rozmawiał.
No. Aha.
To chwila, drzwi są otwarte, może zapukamy?
Drzwi są to szybko! Proszę pana, a to co to jest?
Zapukamy może i się czegoś dowiemy. Sprawdźmy, ej to? Ej, to jest jakaś dziwna maszyna, to jest w sumie nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem.
Co to jest? Proszę pana.
Ej, to tak wygląda, jakby tutaj głowę łapało to na samej górze, jakby tutaj się stawało na tym, tam to łapie głowę, tutaj, no nie wiem, dziwna sprawa.
Tak, tak. Ja ci to jest mega podejrzane, proszę pana, proszę, musimy się uzbroić dla pana tutaj mieczyk specjalny lekarski, proszę bardzo.
Dobra, chwila. Dobra, niech mi pan tutaj da. O, fajny mieczyk lekarski.
Okej, tak, taki lekarski.
Chwila, zapukajmy może. Puk, puk, jest tutaj ktoś?
Puk, puk, halo, halo, dzień dobry.
Panie Staszku.
Chwila, no nikogo tutaj nie słyszę w sumie.
Panie Staszku.
Może wyszedł, nie wiem, w sumie drzwi były otwarte, podejrzana sprawa.
Nie wiem.
Tutaj jest jakaś drabinka, ale idzie do góry.
Proszę pana, musimy teraz być uważni i musimy przeszukać ten dom, bo jeżeli ten człowiek do pańskiej głowy chciał wejść, to on musiał mieć w tym jakiś, proszę pana, cel.
No.
Pan rozumie, my musimy po prostu odgadnąć, o co mu chodziło.
No dobra. W szafce tutaj nic nie ma, słuchaj, panie doktorze.
Dlaczego tak? Jest łazieneczka.
Tutaj nic nie widzę. Ej, chwila. Mam tutaj jakąś skrzynkę, w której znalazłem w ogóle klucz, ale nie wiem za bardzo, do czego on prowadzi, bo tutaj, co tu mamy?
No, do czego? Tak.
Łazienkę, tak? Okej, łazienka.
O, tutaj jest jakiś taki pokój gamingowy.
Tu nic nie ma. Okej, co tutaj? No tutaj widać, że on, nie wiem, jakiś taki salon, nie wiem, coś połączone z salonem gier, coś takiego.
A, zwyczajny pokój. O!
I co?
Potańczę sobie, proszę pana.
Nie, no to nie czas na zabawy, żartujesz sobie pan, nie wiem, może pod dywanem gdzieś tutaj często jest coś pochowane.
Pyk, pyk. O. No dobra, dobra. A może coś... Proszę pana! Tutaj coś jest! Proszę zobaczyć!
Wow, no nieźle, tutaj jest coś ukryte, ewidentnie to jest zejście do jakiejś podziemnej bazy, może ten klucz. Dobra, działa, możemy teraz się tam dostać, sprawdźmy, co tam jest. Okej, schodzimy na dół, uwaga, uwaga, uwaga.
Dobra, niech pan idzie pierwszy, bo ja bardzo źle przeżywam stres, proszę pana.
Chwila, czy to jest moja głowa?
Co?
Normalnie moje czerwone słuchawki. Chwila, proszę pana, tutaj jest moja głowa, tylko ja jestem tak jakby trochę blady jakby w tej głowie.
Co?
I tu są jakieś w ogóle dziwne roboty. Dobra, dobrze, że mi pan tutaj dał ten mieczyk. Nie wiem, czy one... Chwila, spróbuję skoczyć tutaj na lampę. Okej, udało mi się. Ej, co to są za roboty?
Świetnie.
Ja nigdy czegoś takiego nie widziałem. To jest jakieś laboratorium kogoś?
Ja cię, to są...
Co to w ogóle jest?
Tak.
To jest tego Staszka chyba, co?
Wygląda na to. Tak, chyba Staszka. Jejku, to proszę pana, ja się nie dziwię, że on pana...
O nie! Spadłem na dół!
Już pana pomogę.
Pomocy, pomocy, pomocy!
Ja się nie dziwię, że on pana nie pan nie pamiętał Staszka, on panu pewnie wymazał pamięć po prostu, proszę pana. Panu wymazał pamięć.
A to cwaniak! Ja nie mogę, tutaj w ogóle jest prześwietlona moja głowa najprawdopodobniej i to w ilu kopiach. Naprawdę dziwna sprawa. Co to są za roboty?
Szybko!
Ja nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Niech pan uważa.
To są roboty bez głowy. Czy im też, kurczę, głowy chyba zabrał, co?
Tak! On może zajmuje się głowami, ale niech pan zobaczy, ten pojazd, ten statek wygląda idealnie tak jak ten, co wyciągnąłem z pańskiej głowy. Widocznie tutaj jest jakiś portal może do pańskiej głowy, to jest pana jakaś głowa skopiowana i po prostu on tędy się dostaje, jakoś pomniejsza się.
No. Ja się zaczynam martwić, naprawdę tutaj są w sumie kamery, może to się wszystko nagrywa.
Tak. Proszę pana, tutaj coś jeszcze jest.
Ej, chwila, tu jest jakaś cela, sprawdźmy, coś tutaj jest.
Pańskie głowy, o nie, no. O,
Nie wiem, to jest jakby jakieś więzienie, nie wiem, jakby on tutaj chciał kogoś przetrzymywać bez jego zgody. O, dobrze, że mi pan tutaj uwolnił, bo stąd nie ma nawet, nie miałbym jak wyjść w tym momencie, drzwi bym nie umiał otworzyć.
proszę.
Także dziękuję w ogóle, że mi pan doktor tutaj pomaga. No nie wiem, co robimy?
Ja, proszę pana... Ja muszę po pierwsze wziąć te rzeczy, pan widzi, tutaj jest jakiś nadajnik, bardzo ciekawy, bardzo dziwny. Biorę te rzeczy, proszę pana, biorę tą rakietę, może nie wezmę, zostawię, bo jeszcze się zorientuję, ale muszę tutaj wziąć te dodatki, sprawdzę, a pan, wie pan co, my musimy się dowiedzieć, bo może wyjdziemy już tutaj stąd, tylko musimy spokojnie.
Dobra.
Musimy się dowiedzieć po prostu, Co on zrobił z pańską głową, bo jeżeli my...
I co kombinuje, nie?
Tak, co kombinuję, bo jeżeli my się tego nie dowiemy, bo i na przykład go wsadzimy za kratki i się nie dowiemy tego, to może się okazać, że pan po prostu straci pamięć albo coś. Pan może nawet umrzeć, tak, umrzeć.
No dobra, dobra, to gdzie pan jest?
Idę już, tak.
Idzie pan?
Idę.
Musimy coś z tym zrobić. Na razie może nie zgłaszajmy tego na policję.
Tak.
Nie wiem, może ja bym wziął jakieś kamery, porozstawiał w jego domku i go podglądał i po prostu zrobimy podstęp i pomyślimy, właśnie zobaczymy, co on kombinuje.
Świetnie. Dobrze.
Nie wiem, gdzie jest w tym momencie.
Ma pan telefon może, to pan może do mnie zadzwonić, jakby coś.
Dobra, dobra, mam do pana numer, także jak coś będę dzwonił, to do widzenia.
Ma pan? To świetnie. Dobrze.
Okej, słuchajcie, lecimy szybko, uzbroimy się i wracamy tam czym prędzej, rozkładamy kamery i zobaczymy, co właśnie on kombinuje.
Do widzenia.
Okej, słuchajcie, gdzie ja tylko zostawiłem klucz w sumie do mojej tutaj, wiecie co, ten kod przecież tutaj jest, chwila, ja w ogóle mam problemy z pamięcią, to jest najgorsze, że ja w ogóle zapominam i kodu. Dobra, mam tutaj moją skrzynkę, dobrze, że pamiętałem, słuchajcie, ostatnio zdobyłem taką ciecz z bakteriami, jakbym to w sumie wylał na niego, to by go po prostu zaraza złapała, także jak mi będzie zagrażał po prostu mojemu życiu, to na pewno to wykorzystam. Weźmiemy sobie w sumie wszystko, ale najważniejsze to są te kamery, słuchajcie, które po prostu porozkładam i zrobimy mu jakąś pułapkę. Mam nadzieję, że szybko nie wróci z domu. My tutaj lecimy i to tak w takim tempie trymiga. Wiecie co, ten samochód na razie musimy tam, rzucimy go. Bum! Dobra, nie udało mi się. Drugie podejście, bum! Żeby nie było, że my tu pod jego chatę podjechaliśmy. Dobra, bierzemy szybko tutaj kamery i ustawiamy. Ok, pierwsza oczywiście na wejściu, żebyśmy widzieli w ogóle, czy on wchodzi. Programujemy, cyk, jest. Ok, teraz możemy obserwować jego cały salon. Drugą kamerę oczywiście na dole, a trzecią w laboratorium. W tajnym laboratorium. Dobra, ok, tutaj wkładamy następną kamerę. Nie wiem, może dobrym miejscem byłoby tutaj. Mam nadzieję tylko, że nie zobaczę, bo w ogóle to jest przy samych schodach. Tu w sumie chyba nie wiem, czy nie chyba nie potrzebuję. Już teraz może ostateczną kamerę załączymy właśnie w głównym laboratorium, żebyśmy tutaj mieli wgląd i nie wiem, może zrobimy tutaj jakąś pułapkę na niego. Na przykład to postawimy, jakieś, nie wiem, kolce mam tutaj. Okej, myślę, że w ogóle moglibyśmy gdzieś się schować, na przykład, słuchajcie, w ubikacji jego i obserwować po prostu, czy przypadkiem nie wraca. Dobra, także idziemy, tutaj też kolce poustawiamy, zobaczymy. Cyk, i tutaj mu też kolce poustawiamy. Dobra, ja się szybko chowam, bo coś w sumie słyszałem, coś jakiś świst jakbym słyszał. Wiecie co, wejdę tutaj, okej, za tą zasłonkę i tutaj na pewno się nie zorientuję. Dobra, sprawdzamy. Ej, patrzcie, wraca, słyszałem właśnie to. Okej, dobra, schodzi na dół, druga kamerka szybko. Okej, jest tutaj, patrzcie. O nie, żeby tylko nie wszedł. O nie, nie, nie wszedł w tym momencie tu.
O, dobra. Nie chce mi się do toalety, idę od razu do mojego laboratorium.
O nie. Uff. Całe szczęście, słuchajcie, już chciał wejść po prostu. Dobra, teraz bierzemy kamerę z laboratorium, o tu będzie powinien schodzić niedługo.
Co?
O, jakieś kolce.
Co to jest?
Dobra, słuchajcie.
Jakieś kolce? O nie, ja czy jakieś kolce? O nie, ała! Ktoś tu był?
Dobra.
Co jest grane?
Schodzi. Schodzi, dobra, obserwujemy go.
Dziwne.
Co on tu kombinuje?
O, dobra. O, la, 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 la. Co to jest?
<gasps> Wpadł w pułapkę, patrzcie, widzieliście?
<gasps> O nie!
Dobra, ładnie.
Ja cię, dobra. Ej, ktoś tutaj był. To teraz zaczynam się martwić.
Może coś się wyda.
Dobra, okej, w porządku.
Może coś powie konkretnego tutaj i się dowiemy po prostu czegoś.
Teraz normalnie jest kozacko. Mam teraz głowę GPlaya i dzisiaj jeszcze raz porwę GPlaya, bo porwałem go i u niego w głowie jest mnóstwo diamentów i diaksów i w ogóle złota i ja tam się normalnie dostaję dzięki mojej rakiecie, dzięki tej głowie.
Co?
No i zbieram moje diamenty i teraz normalnie on wymazuje mu pamięć, ale super, że się nie zorientował jeszcze.
O nie.
Dobra, to jest jego cela.
Ale cwaniak.
Jejku, co tutaj się... Ej.
Słuchajcie, on jest niebezpieczny, on w ogóle chce chyba po prostu mnie złapać drugi raz. Ja nie mogę na to pozwolić, nie wiem. Może dobrym byłoby pomysłem wycofanie się, słuchajcie, bo on jest niebezpieczny.
Co jest?
On jest bardzo niebezpieczny. Spróbujemy w ogóle, słuchajcie, stąd jakoś wyjść może i poinformujemy policję, bo już teraz mam dowód. Ej, chwila, tu są... Ej, drzwi są zamknięte w ogóle. Ej, co jest? Tutaj też wyjście jest zamknięte. Ej, co on zrobił? Ej, w ogóle zamknął drzwi i teraz nie mam w ogóle stąd jak uciec. Pomocy! Ktoś mi musi... O nie! O nie, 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 nie!
Jesteś!
O nie!
Jesteś! Jest!
O nie, zostaw mnie, ty przeklęty potworze!
Jest! Udało się! Haha!
Zostaw mnie, mam 3 serduszka, przestań!
Idziesz. Słuchaj, nigdy... I chodź za mną, to coś ci pokażę, coś ci pokażę, słuchaj. A może nawet cię uwolnię, jeżeli pójdziesz za mną. Co ty robisz?
A, wpadłeś w ruchome piaski, słuchaj, mam tutaj pełno pułapek, mogę je wykorzystać przeciwko tobie.
Przestań! O nie. Słuchaj. Ja jestem najlepszym naukowcem, który po prostu żyje na tej planecie. Słuchaj, ja mam taką technologię, że ja mogę normalnie do twojego mózgu wejść. I teraz, słuchaj, jest u ciebie chip, jest u ciebie chip w twoim mózgu, dzięki któremu ja mogę ciebie kontrolować. Więc wiesz co, GPlay? Idziesz za mną, chodź za mną.
Co? Dobrze, już szefie, idę, już idę, oczywiście, już za tobą podążam. Ej, nie, nie chcę w ogóle za tobą iść, ja nie chcę za nim iść.
<laughs> Ja, słuchaj, wydaję rozkazy ci i ty, twoje ciało nie może się oprzeć po prostu temu, żeby za mną iść.
Nie, nie.
Więc GPlay, właź tutaj, tam.
O nie. Dobrze, dobrze, szefie, już schodzę tutaj na dół, tak? Na dół mam schodzić, okej.
Tak, na dół. I teraz idź do oczywiście twojej celi, twojej specjalnie dla ciebie stworzonej.
O... Mojej?
Tak, to jest twoja cela, zapraszam.
Ja tu nigdy nie byłem w tej celi. Dobrze, szefie, oczywiście pójdę do tej celi, ale za wszelką...
Proszę.
Nie chcę tutaj iść. Za wszelką cenę mnie wypuść, słuchaj.
O. Słuchaj, GPlay, powiem ci tak, ogólnie ja sobie tutaj stąd wyjdę, ale ty tutaj zostajesz.
Wydostań się z... Nie.
Dlaczego? Bo ty normalnie, ty jesteś moim źródłem dochodu, rozumiesz? Ty masz po prostu w głowie miliony złotych i po prostu jesteś mega... Ej, przestań, słuchaj, GPlay, przestań, bo normalnie teraz...
Jesteś nienormalny, człowieku.
Tak, nienormalny. Dobra, teraz słuchaj, jak tutaj już jesteś, to mogę teraz wstrzyknąć ci specjalną... O, o nie, o nie. Oj, dobra, mam, już myślałem, że słuchaj, mi się...
Co wstrzyknąć znowu, co?
Wstrzyknąć i stworzę już taki mega portal, dzięki któremu będę mógł się cały czas... O, co ty robisz? O nie! Cały czas przenosić, słuchaj. Dobra, koniec tego, słuchaj, GP, mam już ciebie dość. Teraz wstrzykuję ci i bum!
Ała, ała, przestań.
Okej, jest. I teraz normalnie, teraz po prostu się przeniosę, zatem 3, 2 i 1.
Ej, chwila, gdzie on zniknął?
Wow!
Ja nie mogę, widzieliście to? Czy on w tym momencie... W ogóle strasznie mnie głowa zaczęła boleć. O nie, ale słuchajcie, o nie, ja tu aż mi się chce płakać, położę się. Wiecie co, strasznie mnie głowa boli. On chyba teraz wychodź z mojej głowy, ty przeklęty potworze. Co on kombinuje? Podobno wykrada diamenty, słuchajcie. A mi się śniło tak właśnie, że ktoś cały czas mnie okrada i chyba ten sen to był prawdziwy sen, bo on mi po prostu wchodzi do mojej głowy i skradnie moje diamenty. Ja nie wiem w sumie skąd mam diamenty w głowie, ale potrzebuję pomocy, ktoś mnie tutaj musi uwolnić. Słuchajcie, nie wiem, muszę się stąd jakoś wydostać, ale naprawdę nie mam siły, moja głowa strasznie mnie boli. Co tutaj, słuchajcie, mogę zrobić? Nie wiem, ja jakoś się stąd wydostać, tylko za bardzo nie wiem jak. A może ten doktor by mnie uwolnił? Czekajcie, w ogóle sprawdzę kamery tutaj. Nikogo tu nie widzę. Druga kamera, też nikogo nie ma. Ja nie wiem, czy ktoś mnie w ogóle uwolni.
Halo?
Ej, chwila, chwila.
Halo? Jest tu ktoś?
Jestem tutaj na dole, na dole.
Panie GPlay?
Proszę mnie uwolnić.
O, jesteś.
Doktorze, on jest przeklęty, on wszedł do mojej głowy.
Dobrze, już. Proszę wysiąść, szybko.
O, dobra, uwolniłeś mnie.
Proszę pana.
On mnie strasznie jeszcze głowa dwa razy bardziej boli.
Tak.
On teraz wszedł do tej głowy, powiedział, że zrobił jakiś portal.
Proszę pana, proszę bardzo.
No.
Tutaj to jest, proszę pana, właśnie nadajnik, który on zainstalował w pańskiej głowie. Musimy się go pozbyć. Pan się nie martwi, bo ja stworzę dzięki temu tutaj nadajnikowi i dzięki temu, że on tutaj jest, tutaj w tej głowie po prostu stworzę portal. Pan jest gotowy, pan musi tutaj podejść do tego i ja pan tutaj zrobię pyk, 3, 2, 1 i bum, okej, dobra, i teraz już pana musimy tutaj, muszę tutaj z kopa wejść, 3, 2, 1 i bum, okej, i 3, 2, 1 i bum, o, spokojnie, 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 wiem, ale musimy, tak, dobra, tak, tak, ja już,
Tak, tak. Dobrze. Dobra. Ej, ała, głowa mnie zabolała, ała, to boli, proszę pana. Niech pan uważa, teraz mnie głowa jeszcze bardziej zabolała. Czyli co, wchodzimy teraz do wnętrza mojej głowy, naprawdę? Czy ja będę w swojej głowie, czy to jest w ogóle możliwe? Ty, tutaj jest pełno złota i diamentów. Pomniejszenie i przeniesienie do głowy Gplaya. Wchodzimy tam?
tak, jasne, musimy pokonać tego normalnie złego naukowca i w ogóle, pan jest gotowy?
Dobra, lecimy, tak. 3, 2, 1, bang. Chwila, czyli to jest, teraz jesteśmy, doktorze, w mojej głowie? Tak wygląda mój mózg, czy co to jest teraz?
Tak. Tak, dokładnie, tak wygląda twój mózg, słuchaj. I musimy teraz znaleźć po prostu źródło przyczyny tych wszystkich koszmarów, czyli ten nadajnik.
Ty. Słuchaj, doktorze, tam widzę jakieś lasery. Czy to normalne, że w mózgu są takie, nie wiem, jakieś to są połączenia neuronowe, czy co to jest?
O nie. O nie. Nie, to on zainstalował widocznie te lasery, żeby sprawdzać, czy ktoś nie idzie, słuchaj. I po prostu też dzięki tym laserom ty nie pamiętasz po prostu.
Wow. Zobacz w skrzyni, co jest.
O, co się stało?
Mamy tutaj, słuchaj, jakieś zbrojki, żebyśmy chyba lepiej sobie poradzili.
Wow! Tak.
Nie wiem, może czekają nas tu jakieś niebezpieczeństwa, albo po prostu to są tego Staszka całego, po prostu jakieś rzeczy. Chwila, co to w ogóle jest za dziwna maść fioletowa, co?
O, ona jest bardzo, bardzo, słuchaj, od razu jak w nią wpadasz, to giniesz niestety. To jest, no po prostu masz w twoim mózgu takie połączenia. To są bardziej połączenia właśnie różne takie neuronowe i w ogóle sobie musimy bardzo uważać tutaj.
A tutaj?
Tutaj.
To co to jest? Tutaj to...
A to jest zwykła tkanka, twoja tkanka, tak. Twoja tkanka w mózgu, dobra.
Aha, ja nie mogę. I co? To dlatego on chce tutaj się dostać. W moim mózgu jest tyle bloków diamentowych, no tego się nie spodziewałem.
Tak.
Okej, co robimy z tymi laserami, co?
Słuchaj, musimy je usunąć, to jest pierwsze. O, dobra, usunąć, bo one, słuchaj, jednak przez nie masz też te koszmary i musimy pozbyć tutaj wszystkiego po prostu, co jest.
Dobra. Tam ktoś jest.
Tak?
Pójść tam szybko zniszczyć ten laser. Tam widzę tego potwora w ogóle też, robota.
Tak. Tak, szybko wpychnijmy go, słuchaj, do tej cieczy, jak go wepchniesz, to on zginie, tylko uważaj.
Okej. Dobra. Chwila, chwila, już tutaj idzie. Może sam wpadnie, okej. Musimy uważać.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra. Dobra, może się uda, może się uda. Spadaj na dół. O ja, już było tak blisko.
Spadaj, spadaj, uważaj, uważaj, dasz radę, dasz radę, wierzę w ciebie.
Już było tak blisko, już...
Tak, i świetnie, jest, bardzo dobrze.
Dobra, i proszę państwa, poleciał. Chwila, zniszczę tutaj jeszcze ten laser. Czyli ogólnie tutaj nic poza tymi naturalnymi rzeczami nie powinno być. Te roboty to są wina tego Staszka, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie, ten Staszek po prostu on tutaj to wszystko zrobił. To jest następny, słuchaj, laser. Ej, wiesz co, zrobimy tak. Musisz ty iść dalej, a ja tutaj może posprawdzam, czy tutaj też jest więcej takich po prostu laserów i tych różnych rzeczy. Czekaj, bo tutaj może na każdym kroku być właśnie ten... O, tam jest jeszcze następny laser i potwór, czekaj, uważaj, uważaj.
Okej, dobra, dobra, to gdzie ja mam iść, doktorze, co?
Idź.
Żeby tutaj najlepiej to zrobić.
Tak, idź w tamtą stronę prosto, słuchaj, i poszukaj tego głównego takiego dużego nadajnika, słuchaj, i dzięki temu po prostu go pokonasz, a ja tutaj postaram się po prostu rozwalić tych wszystkich. O, tak.
Dobra, dobra, dzięki za pomoc, także działamy. Idziemy, słuchajcie, zobaczyć, jak widzicie, tutaj dużo dziwnych rzeczy jest. Wow, idzie następny tutaj robot. O nie, daj mi spokój, daj mi spokój, szybko go do tej cieczy musimy wrzucić. Szybko, tylko on się tutaj nie mieści w ogóle. O, ty cwaniaku, ja już ci dam, chyba się zablokował. O nie, dobra, słuchajcie, teraz możemy to wykorzystać przeciwko niemu. Dobra, udało nam się go pokonać. Tam widzę następne lasery, w ogóle patrzcie, jakie to są dziwne lasery. Normalnie tak jakby to jest wiązka kilku takich laserków połączonych w jedno. No naprawdę dziwna sprawa, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jak wy coś takiego kiedyś widzieliście, to napiszcie w komentarzu, a jeśli byliście ciekawi właśnie jak wygląda mój mózg, to zostawcie oczywiście kciuka w górę, bo tak wygląda od środka. Jak widzicie, jest tu cała masa złota, diamentów, wszystkiego. Ty, tam coś widzę. Nie, może tam będzie ten nadajnik. Okej, musimy uważać, żebyśmy najważniejsze nie wpadli do tej fioletowej cieczy, bo doktor powiedział, że jak tam wpadniemy, to od razu po prostu giniemy. Ej, widzicie? To chyba on. On coś tam zbiera sobie diamenciki. No ja już mu pokażę, ta. Już będzie sobie kradł z mojej głowy. Przez niego te wszystkie bóle i to wszystko tak naprawdę przez tego sąsiada. Staszek, no witam.
No, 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 no. <gasps> O nie!
Co ty tutaj robisz, co?
Co?
Cwaniaku jeden?
Jak? Jak ty się dostałeś tutaj, słuchaj? To jest... To przecież ja tutaj wszystko zabezpieczyłem, żebyś się nie dostał do swojej własnej głowy.
To niemożliwe, słuchaj, to jest niemożliwe, teraz jest po tobie, to przez ciebie mi się śniły cały czas koszmary, miałem bóle głowy i tak naprawdę czas raz na zawsze to zakończyć, rozumiesz?
Co? O nie. Tak. Tak. Tak, to dobra, to się zmierz ze mną, taki jesteś kozak. O nie, o nie, o nie, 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 nie.
Ej, nie, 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 dwa serduszka, dwa serduszka, dwa serduszka, zaraz polecisz, słuchaj, do tej fioletowej cieczy, rozumiesz?
O nie. Dobra, słuchaj. Ja?
Tak.
Haha.
Ja nie mogę. Pokonaliśmy go. Dobra, słuchajcie, co teraz, co teraz? Czy idziemy po naukowca? Tu w ogóle jest jakaś niewidzialna, patrzcie, jakiś napis, wyjście. Chyba tymi jakimiś, nie wiem, co to jest, inkubator, czy jakiś coś to, nie wiem nawet jak to nazwać, słuchajcie, ale może za pomocą tego moglibyśmy się... O, musimy na pewno zniszczyć to. To jest właśnie źródło mojego problemu. Nadajnik, oczywiście diamenty i złoto może tutaj zostać. Laserów więcej nie widziałem. Myślę, że resztę laserów po prostu ten doktor naprawi.
Panie Gplay!
Tak, tak, doktorze, gdzie jesteś?
Panie Gplay, gdzie pan jest? Ja tutaj już idę do pana. Ja tutaj normalnie wszystko, o, jestem.
Ja tutaj znalazłem wyjście i źródło problemu. Chodź, o dobrze, świetnie, zniszczyłeś wszystkie lasery?
Świetnie. Tak, zniszczyłem wszystkie lasery, wszystkie potwory, całe wszystko. Wygląda, że jesteś zdrowy. Zniszczyłeś ten główny nadajnik. Świetnie, udało ci się GPlay normalnie.
Tak, zgadza się i pokonałem Staszka i już więcej nikt mnie nie będzie tutaj męczył.
Jej! Tak.
Tutaj widzę, że są takie jakby wyjścia, co?
O, jest.
To może wejdziemy po prostu do tego i wydostaniemy się na powierzchnię ziemi mojej głowy, co?
Tak. Tak. Dokładnie. Tak.
Okej, to na trzy wchodzimy.
Świetnie, świetny pomysł. No co? Okej.
Raz, dwa, trzy, dobra. Weszliśmy, słuchajcie, do kapsuły i zasypiam.